W Polsce rozpoczęły się szczepienia najnowszą wersją preparatu przeciw COVID-19. Szczepionka jest już dostępna w przychodniach podstawowej opieki zdrowotnej oraz w aptekach współpracujących z Narodowym Funduszem Zdrowia. Eksperci podkreślają, że ze szczepionki szczególnie skorzystać powinny osoby najbardziej narażone na ciężki przebieg choroby: seniorzy, pacjenci z obniżoną odpornością, kobiety w ciąży oraz pracownicy ochrony zdrowia. Co ważne, szczepionkę można podawać jednocześnie z innymi szczepionkami ochronnymi. Szczepienia wykonywane są w przychodniach oraz w aptekach. Obecnie działa ich ponad 1750, podczas gdy rok wcześniej było ich zaledwie około 900. Coraz częściej pacjenci wybierają właśnie apteki, bo w wielu z nich można przyjąć szczepienie od ręki, bez wcześniejszej rejestracji. Najwygodniej zapisać się przez aplikację Moje IKP. Wystarczy zalogować się do systemu, wejść w zakładkę Plan leczenia i wybrać opcję szczepienia przeciw COVID-19. Tam można wskazać dogodny termin i miejsce, a potwierdzenie rezerwacji trafia od razu do aplikacji. Regularne szczepienia mają zwiększyć bezpieczeństwo najbardziej wrażliwych grup i przygotować system ochrony zdrowia na nadchodzący sezon jesienno-zimowy.